Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Gablly i kontynuujemy znów grę w Five Nights at Freddy's trzy. No po prostu kontynuujemy naszą grę. Drugi odcinek mamy, okej, o. Mamy Springtrapa, nareszcie będzie się coś działo. Okej, już mi uciekł, skubany. Okej, dawno nie było tego właśnie odcinka, drugiego odcinka. Tak naprawdę chciałem nagrać ten odcinek już w jednym dniu, ale, ale oj tam. Więc dobra, teraz musimy się zająć naszym, naszym króliczkiem. Sobie tutaj zablokuję wentylację. Okej. Czekajcie, ja sobie trochę przyciszę. No. Okej, więc teraz będzie ciągle uciekał, zajebiście. Dobra, zostań tu. Sobie popipnę. No już mam pierwszy error, nie wiem, teraz nagle coś się dzieje dziwnego, ale to dobrze, bo nie będę musiał gadać o jakichś dziwnych rzeczy. Króliczku. Kolejny error. Dawaj. Okej, jesteś tutaj. O, był Balloon Boy. Wiedziałem, przyjacielu, że to ty będziesz. Okej. Stój tutaj, przyjacielu. Okej. Error. Kolejny. Dawaj szybciej. Ja muszę się zająć tym królikiem. I uciekł. Ale spokojnie. Spokojna główka. Będzie dobrze. Główka T T V mi pomoże w tym. Okej. Druga jem. Jak na razie, jak na razie nie było jeszcze żadnego jumpscare'a. Może to dlatego, że jakoś umiem w to trochę grać. Okej. Gdzie ten królik? Gdzie ty, króliku? O, tu jesteś, dobra. Tu jesteś. Chodź tu. Okej. Audio error, szybko. Trochę będę musiał mówić głośniej, bo to będzie mnie ogłuszało pewnie czy coś. Chodź tu. Nie uciekaj mi. Masz tu zostać, króliczku. Oj, króliczku. Nie bądź taki. Mój żółty króliczku. Jest dopiero druga godzina, a ty chcesz mi już uciekać. Nie ma tak. Nie ma. Okej. To ja sobie poczekam. Trzecia A M. O nie, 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 nie. Wideo error. Kurde.
Psujesz mi kamerę, ty ciumcioku jeden. O, ventilation, ciumcioku. Kurde. Ciumciok. Ciumciok chce mnie zmylić. Ja ci dam. Ja ci dam. Dobra. O nie, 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 nie. Dobra, króliczku. O, balon, bo ja widziałem tutaj, proszę państwa. Gdzie ty jesteś? Ej. Króliczku! Gdzie jesteś? Kurde no. Dawaj. Gdzie jesteś? Oluju. No nie, fuck. Dawaj, trzeba go znaleźć. Audio error. Nocy drugiej nie przejdę, luju. Czwarta A M. Nie wiem, czy mi się wydawało, że widziałem tam Springtrapa. Dawaj, gdzie jesteś? Kurde. O nie! O nie! O nie! Nie możesz mi uciec. Nie możesz mi uciec, o nie. Kurde no. Dobra, będę pipał w to. Odstraszy cię to, boisz się tego. Nie no, kurde. Kurde no, przegram. Czwarta A M, no i już przegram. Oluju. Dobra. Pimpnę to. Piąta A M. Dawaj. Dawaj. Kurde no. Dobra, nie, nie, wolę nie wchodzić w kamery, bo wiem, że on mnie zaatakuje wtedy. Ale też jak wejdę w panel, to też mnie zaatakuje. Chyba że walę to. Terrory. Czekam, aż będzie... Walę to. Walę to. Ja muszę... Muszę wygrać tą noc. Możesz zasypiać, kurde. No nie. Nie zasypiaj, dawaj. Szósta A M. O nie, o nie, o nie, o nie. O nie. Jest, jeszcze żyjesz. Jeszcze żyjesz. No nie.
Ty głupi cwelu. Coś ty zrobił? Ugh. Kurde. Będę musiał jeszcze raz. Fuck. A już ile nagrywania jest? sześć minut. Kurde, no to będzie dzisiaj długi odcinek. Nie poradziłem sobie z króliczkiem. Czekajcie. Tak, jest chyba rozłączony telefon. Nie wiem, czemu sam się rozłączył, ale dobra. Może po prostu tak to działa. No to się działo. No nareszcie coś ciekawego się dzieje. Kurde. No ale tak to w ogóle to się nie przestraszyłem, bo jego jumpscary nie są aż, ta, aż tak straszne. Okej, jesteś tu, króliczku. Kurde no. Mogłem wygrać tą noc, a ty przez ciebie głupi cwelu. Ej. Masz tu zostać. Okej. Sobie tutaj popatrzę na kamerę. Nie, ja na kamerę zero siedem nie patrzę, bo nie chcę mieć do czynienia z Chicą, chociaż nie wiem, czy się pojawię w nocy drugiej czy w trzeciej, ale i tak tam wolę nie wchodzić na tą kamerę. Pierwsza jem. Proszę Państwa, nadal trzymamy króliczka. Jest dobrze. Króliczku, mnie tu w bambusa nie rób. No. Kurde, trzęsą mi się nogi ze zdenerwowania. Ej, wideo error. Kurw. Nic nie powiedziałem. Okej. Gdzie jesteś? Dobra. Jest dobrze. O, Balloon Boy, przyjacielu. Ja się nie nabiorę na ciebie. O, zamknąłem oczy, no i zniknął mi. Okej, dawaj, dawaj. No, o, o, druga A M. Bardzo się cieszę. Ventilation error. To mi nic nie przeszkodzi w wygraniu drugiej nocy. Boże, chciałem powiedzieć pierwszej. Teraz to mam dużo energii do nagrywania i bardzo się z tego cieszę. Dawaj, dawaj. Chociaż jestem trochę poddenerwowany, że nie <laughs> mogę wygrać drugiej nocy. To co dopiero będzie z późniejszymi. Ale nie, to jest tylko dlatego, że czasami mm, Springtrap robi się szybki, a czasami robi się po prostu taki wolny pierdykas. Kurde, dobra. osiem minut, <laughs> o luju. No to dzisiaj będzie długi odcinek. I może nawet bez intra i y, bez outra.
Okej, dobra. Video error, ale wiem, że tam nadal króliczek siedzi. Mamy trzecią A M, jeszcze tylko trzy godzinki i wygramy naszą noc. Musimy wygrać. Musimy wygrać, bo, bo musimy. Bo nie chcę przedłużać tego. No i znów. On tak to nie ma. Nie, nie, nie. No, czekam, czekam na twój ruch. No, tak to wygląda. O, tutaj Balloon Boy sobie stał przed kamerą. Chciał zabłysnąć. Trzeba było się brokatem obsypać. Hehe. Okej. Sobie bipnę. Jestem zadowolony teraz. Oluju. Oluju. Mam dwa errory. Dobra, nie będę reboot all y, brać, bo to będzie wolniej trwało. Będzie szybciej trwało ten y, po prostu pojedynczo. Kurde! Kurde, alarm. Dobra. Nadal go trzymam, jest dobrze. Czwarta A M i on y, tutaj już y, nie stoi przy szybie. Kurczę, wideo error. Musiał mi to zrobić króliczek. No, a niedługo będą zabawy z innymi animatronikami, a nie tylko z tobą, króliczku. Z fantomami. No oprócz tego Phantom Balloon Boya i Phantom Chiki, bo znam na nich sposoby. Na Phantom Freddy'ego to kurczę, nie wiem, no znaczy po prostu trzeba szybko pójść albo do kamery, albo poczekać sobie tam, albo no, no tak, no tak. A na Foxy'ego Phantom to w ogóle to już to już inna bajka. To niestety trzeba na niego jumpscare mieć. Jeszcze będzie ten Phantom Puppet. Dobra, przyjacielu. Przyjacielu, masz mi nie uciekać. Piąta A M jest. Video error. Okej.
Exit. Exit, dawaj. Okej. Uciekł mi. To jeszcze kolejne naprawianie. Uda mi się przejść tą noc. Uda mi się, uda mi się, uda mi się. Oczywiście, że mi się uda. No, proszę bardzo. Szósta A M. Szósta A M. Proszę bardzo, państw, proszę państwa. Mam. Wygrałem życie. Jeszcze tylko tą minigierkę trzeba wzią-, wziąć, kurde. Trzeba przejść. Idziemy. O, zbieramy babeczki. Dobra, lecisz. <laughs> Nie. Nieudany skok Adama Małysza w wiadomościach będzie. Chociaż on teraz jako ten kierowca jest. No to tego, Piotra Żyły, o. Jeszcze kolejny. Ciacha. Okej. Chcecie jeszcze? Nie chcą. No to ja idę. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie dać oceny oczywiście. I czekajcie na trzeci odcinek. Zamknij mordę. Czekajcie na trzeci odcinek. Do zobaczenia. Cześć i na razie.